Funny game. Dzień dobry w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku są Simsy, oczywiście pojawią się następne odcinki, ale to zaraz. Teraz chcę wytłumaczyć, ponieważ we wtorek, nie ten co będzie, tylko następny pojawi się film z programowaniem w notatniku. Wszyscy, którzy chcą dowiedzieć się, porozmawiać też ze mną, albo chodzi ze wszystkimi osobami, które mnie oglądają, zapraszam do linku w opisie, tam jest Discord. Tam wszyscy możecie się tam spotkać, porozmawiać. Naszykowałem go specjalnie na 20 subskrypcji, ale w sumie nikt oprócz mnie tam nie ma i botów. No i więc chcę, żebyście tam przyszli. Ja tam wszystko sprawdzam, będę pilnował i tak dalej. Więc zapraszam na Discorda. Druga rzecz, że jutro pojawi się... Czy jutro? Ja to nagrywam w piątek, więc w sobotę to się pojawi, ale w... No. Ale w... O, w ogóle jeszcze przyszła. Zapomniałem powiedzieć. Już, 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 poczekaj. Aha, wlazła sobie jak do siebie. Ale okej.
Oh.
No pojawią się oczywiście odcinki, jak mówiłem. Te, co właśnie mówię i mówiłem.
Ospa?
Forbay.
Akrebasu?
Zaraz, ona może...
Kaspa.
Oh, Made.
Poczekajcie.
Shinabe.
Ah, Yuya.
Hopa Kisoy.
No, następny odcinek to na pewno z Age of Civilization, później jakoś tam wymyślę.
Halesha Weeby.
No, na pewno w wtorek zobaczycie Age
Yalig Lubna.
Oh, Ufa?
of Civilization, w następny wtorek będzie
Pombira.
Now Shupa?
to, ale jeszcze czwartek,
Ah!
Shibo.
sobota przed tym.
Rolas?
Isinoi Herklu.
Oh, Sababa.
Zaraz, mogą się już wprowadzić?
Sine.
No, w końcu.
Uh-huh.
<laughs>
Jej!
Boombrata.
Więc słuchajcie, w dzisiejszym odcinku jest ciekawiej, bo jest wprowadzenie,
Oh.
Weesinaro.
wprowadzamy, jest
<laughs> Yibs.
Oh, Gosha.
chodzi w rodzinie, będzie nowa osoba, chodzi w rodzinie, w członkach rodziny.
Oh, Yibs. Kaflu? Rena.
No i żeby nie było za łatwo. 5000. 5000 może być, to taki remont zrobimy. A nie, bo jej nie ma. <clears throat> Wow, to będzie można sobie coś zrobić za te pieniądze. Możecie wpisać w komentarzach.
Yum Hey.
Tak, jeszcze jak zaczynamy, to powiem wam...
Yumba.
Oj. A ty nie podeszłaś do pracy. <laughs> Postanowiła tu.
Idź do pracy.
Meh, Azib. Panish Galumba.
O kurczę.
Nardubor.
<laughs> Dobrze, to możecie napisać, jaką grę chcę, żebym nagrał. Możecie napisać. Albo jaką ten. Albo chodzi jaką grę, albo co mamy zrobić właśnie z tymi pieniędzmi. Mamy 23, 24 prawie tysiące. Więc możecie napisać w komentarzu. Ja wszystkie sprawdzam i odpisuję. A to, że nie odpisałem na jeden, bo... Ale nie, odpisałem po 5 godzinach. Bo akurat nie sprawdzałem i na internecie, bo nie miałem czasu, musiałem coś zrobić, ale już wszystko jest ok. No i tak. Nieźle na razie mamy, ale myślę, że to nie będzie tak źle, jeżeli będziemy oszczędzać ten. Ojej, co ci wyskoczył jakiś błąd. No i super, wróciła. Na razie co musimy zrobić, to na pewno zrobić tu jakiś... Ona lubi ćwiczyć, więc można zrobić, żeby ćwiczy. A my tu jako taki chuderlak niech programujmy. Znaczy programujmy, ja ci programuję, róbmy po prostu jakiś ten. Montujmy. No. Jak ci idzie? Jakby to powiedzieć, ciekawe jaki miał program do montażu on ma. Ja mam, jeżeli miałbym powiedzieć, ja mam film... Ja tu mam napisane, że to jest Wonder Hare Filmora 9. Filmora 9. Chyba. Choć to jakoś się inaczej nazywa, choć tak. Oj. Ale jak się pobierze, to też się inaczej nazywa. Bardzo pięknie. Ale w końcu można zrobić duży remont. A to kto to? Kurczę. Wiecie co, widzowie, ja się odzwyczaiłem właśnie od takich, chodzi od takiego poruszania się. Bo powiedzieć, od 2 dni gram w inną grę. Chodzi... Gram w tego. Już? No to ćwicz, aż się nie spocisz. <laughs> No, więc oprócz gruntownego remontu pokoju, jak i chyba całego domu, na przykład powiększyć trochę salon, łazienkę. Znaczy łazienkę to się po prostu przestawi, ale salon się powiększy i pokój. Tutaj się jakoś, o kurczę, wszystko się pozmienia.
Nie, dobrze. Na pewno już wszystko zrobili z tym filmem? Mi tak szybko nie wysyła się film, nie wiem jak on. I dlaczego on to w programie do montowania wysyła? Stówkę zarobiliśmy. O, jesteś nie dość, że gwiazdą ten, to jeszcze...
Skuma. Whoa, Benasa Dorba. Huh.
Oh.
Jak to działa? Ćwicz umiejętności aktorskie. A ona w ogóle nie ma. A, że coś takiego, okej.
Ah.
W lustrze ich widać.
Lunasig, Batessa Kidop.
Wusa.
Wusa.
Rivuda. Oh.
Stumse.
Wusa. Quis.
Oh, the Misi Kel.
Oh.
Heat.
A zaraz, oni już skończyli? Ona na pewno co potrzebuje... O, mamy już... Zorientowałem się, że teraz, że mamy już... No to napiszcie w tym komentarzu i... Dowiedziałem się jednej rzeczy, że filmy za długie. Jeżeli już tak bardzo mówicie, że za długie filmy, to w następnych odcinkach postaram się montować i to bardzo. Ale dużo ciekawych rzeczy omiję was. Znaczy, dużo ciekawych. Cała rozgrywka moim zdaniem jest jakoś się... Ojeju. Ona... Dobrze, ty... Poczekajcie, my tutaj chodzi... Wiecie, o co mi chodzi. No. Niech ona... Podaj kolację. Ugotuj. Niech ugotuje coś, nie wiem, coś ciekawsze. O, dla całej rodziny. Znaczy nas jest dwójka, ale okej. Niech się załatwi, dobrze. Ona w ogóle szybciej biega niż nasza postać. Ciekawe, który ma poziom gotowania.
Ah.
Ej, nie tak źle. Ja mam prawie 8.
Oh.
Dobrze, i teraz wykorzystajmy trochę i...
Oh.
A, zdjęcie. O kurczę.
Ech. Nazwa kanapa. O, już 8. poziom malowania. A ona już je coś.
Oh, Quexenos.
Czekajcie. Niech on to sprzeda kolekcjonerowi, a my tu szkic średni, surrealistyczny, surrealistyczny. Kurczę, ja na serio nie umiem wymówić. Realistyczny za... A, takie tani. I tyle. I... O, i teraz on będzie robił obrazy, a później sobie pójdzie spać. A ona niech sobie usiądzie, zje. Ale się załatwił, nie wiem. Weź szybki prysznic. No i niech posprząta. I nie wiem, co ona tam może jeszcze. I wykorzystajmy łóżko. Niech ona pójdzie spać. A on jeszcze, póki jeszcze może, niech... Oj, nie gadaj, że się znowu zacięła.
Mm.
Nie, no dobrze, nie zacięła się.
Mm. Oh.
Ah. Oh.
W ogóle ciekawa piżama. Więc tak, jakie mamy obrazy? Ale ładne. Znaczy, to jest ładne nawet. Nawet, super. Co to jest? Wspaniałe.
Ah.
Wspaniałe. Arcydzieło, tak? Tak mogę powiedzieć? Wspaniałe, a co to jest? Taki sobie obraz, widzowie.
Nistibi? Deplora? <laughs> Nipsey.
Ale zaraz, o co chodzi? Ty nie możesz przyjść, kiedy ktoś... Co? Ale nie wiem, co z tym obrazem mam zrobić. Ten jest bardzo ładny. Mamy, patrzcie, już 25 tysięcy. Aj, dobrze, stworzę kopię. Ale sprzedam też.
Opraw ramkę.
Rob new tweebs. Oh.
Dobrze, to nie możesz usnąć, to tutaj spróbuj.
Ugh. Kiranga? Huh. Pifatel?
No nie, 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 nie. Ja chcę, żeby on...
Flomov Diploba.
Ale co, oni nie mogą spać w jednym pokoju?
Huh?
Chodzi, że ona na kanapie...
Weeza, Weeza, Weeza.
<laughs> Ona albo on na kanapie, a...
Baruna Floba.
Zaraz, a bo on uznaje, że ona jest na tym łóżku.
Huh?
Dobrze, to akurat się zbugowało, wiecie widzowie? To teraz... Teraz. Dobra, widzowie, już jestem, już tutaj, ja to wam wytnę. Ale jestem już. Już naprawiłem. No, teraz już można, teraz mój sim może spać w łóżku. Więc... On ma pracę chyba, jeśli dobrze... O kurczę, kiedy on ma pracę? Zaraz. O kurczę, zepsuł... Dobrze, widzowie, jednak trochę nieszczęście. To trzeba wywalić. Ja cię. Halo?
Lume Beto?
Chcę zapytać, kiedy to jest?
Oh, Shimuquarb.
Halo, ja się nie dowiedziałem.
Winifarik.
<laughs> Kto mi wlazł do chaty? Czemu on jest flirciarski? Czemu, kurczę? Co to ma być? Co to ma być, widzowie? Taki koleś do ciebie przychodzi i mówi: hej!
What today?
Co on mówi do mnie? Co on do mnie mówi? Wywalaj z mojej chaty!
Nabo.
On mówi o mnie hamburgerze, kurczę, wrócił z maka i kurczę, z maka
<laughs> Nifta. Bonchi. Oh.
Chuncha.
Co to jest?
Three?
Czemu? Widzowie! Każdy mi do chaty przychodzi. <laughs> Kurczę, jakiś koleś, który wrócił z maka, kurczę, poszedł do maka i przylazł i teraz jakaś, kurczę, jakaś...
Day. <laughs> Zafin.
Co ty tu robisz?
Waba. Trinkan.
Sue.
<laughs> Co mi prąd marnujesz?
Soul.
Bosta.
Philippa. Aspa.
Ble, ble.
Abda.
Wyjdź z domu. Kurczę, jego dziew...
No. Rev.
Kurczę. Ochota na sok.
Rebna?
Żeby z niej nie było soku.
Kalibna.
Znaczy...
Red. Sochina Z.
Czemu mi o czołgach gadasz?
Dupsa.
Wywalaj mi z chaty.
Sefis. Flimon Shusha. <laughs> Wayne.
Kurczę, zboczeniec jakiś jeszcze o lamach, kurczę.
Squinko Narch. Borada.
Muszę naprawdę... Do zobaczenia, kurczę, zobaczymy się jeszcze, to wezmę policję. Widzowie, autentycznie. Autentycznie ten gość zaraz dostanie ode mnie mocną rozmowę. Ochota na sok. A to ona jest... Co ona ma? Dzieciństwo... Co ona ma? Ojeju. Poczekajcie.
Aha!
O nie, miłośnik sok. A bo ona ma to. Otwórca. A to ona też nagrywa na internet. Na internet, tak. Jedyny jej znajomy to ja. <laughs>
Aha!
Nie bądź rozgniewana.
Ah.
Co ty tu odwalasz? Kurczę, jakiś...
Flarbin Tuzi Flowers.
Za chwilę idzie do pracy ona. Kurczę, wkurzona. Nie, idź tu i obejrzyj sobie kanał romantyczny. A nie, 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 nie romantyczny. Weź komedię obejrz.
Yibs.
Komedię.
Yibs.
To nie rośnie. A nie, rośnie trochę. O, poczta przyszła. Co? Suplementy energetyczne.
Okej. A ile? A to opłacisz rachunki już, patrz. Płacisz za rachunki i jest git. Jeszcze się załatw. Masz takie coś jak ćwicz sceny? Pozuj do zdjęcia, płać na zawołanie. Jest takie coś jak ćwicz sceny, chodzi miłosne? Ćwicz przemowę. Gdzie mój sim ma to zrobić? Ćwicz romantyczną scenę. Ja nawet nie wiem, o której to jest. A, o 12, okej, dobra.
Eh? Gleam. Ooh. Mwah. Kelsilame. <laughs> Yeah.
Witam, luksusowa Marquez. Macie gdzieś.
Darpsa. Mwah.
No, że to sobie obejrz tą komedię.
Ibada wig ob.
To chociaż Kevina samego w domu obejrzysz.
Mwah. Gleam. Chew. Darpsa. Mwah.
Kurczę, musisz mieć chyba kogoś.
Oh. Shut. Huh?
Widzowie, słuchajcie. To jednak tak wygląda.
Mm-hmm. Oh. Heater.
O nie, on za chwilę idzie do pracy, kurczę.
Aha.
O nie, czy to jest pierwszy raz, kiedy właśnie...
Oh.
Kurczę, nie naszykował się, jacie. To jest taki pierwszy raz. Ale widzicie? Kurczę. Pierwszy raz, kiedy gram w Simsy, akurat mi się to nie udało, choć zrobić tego przed czasem, bo... Kurczę, tyle rzeczy się dzieje. Jeszcze patrzcie, ile pieniędzy. To możecie powiedzieć, co tam, jeżeli ktoś przeminął tutaj, albo już nie ogląda. He. No to możecie wziąć. A ja? Ojeju! A ja już koniec. Ja się z wami żegnam. W następnym odcinku dokończymy to. Chodzi tutaj, gdzie jesteśmy. Więc... Ale fajne. Znaczy, więc macie tutaj mój kanał. Tutaj będzie. Tutaj macie mój poprzedni odcinek. Macie tu mój poprzedni odcinek, a tu macie wybrany przez YouTube'a film.